Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bongo i mam dla was kolejny gameplay z serii Call of Duty Modern Warfare 3. Tym razem dla małej odmiany jest to tryb Znajdź i zniszcz, ZIS lub Search and Destroy, jak kto lubi. Jeszcze na tym trybie nie było odcinka w moim wykonaniu, więc postanowiłem, że go wrzucę. Staty niewysokie, 6 do 0, ale jednak to do 0 to mi jakoś dało do myślenia, żeby to wrzucić. Osoby, z którymi tutaj gram, bo nie grałem sam, tak szczerze to w Ziza sam z siebie nigdy chyba nie grałem. W sumie tylko mnie do tego <laughs> zmuszali moi kumple z klasy, albo Ringar, z którym oczywiście tutaj gram. Kto jest oprócz Ringara? AiREasy. Oczywiście linki do ich kanału w deskrypcji. A tymczasem broń, jaką gram, to jest ACR z tłumikiem oraz stabilnością, bo jeszcze uderzenia chyba nie miałem wtedy. Zapasowa broń to MP9 bez niczego. Pakiet uderzeniowy oczywiście specjalista, zacząłem specjalistą grać, tak. I jest to za 2 kile. Za 2 kile mam tak, co ja tu mam? Strzelec, jeszcze nie pro, raport sytuacyjny też nie pro i bezkompromisowy również nie pro. Nie mam nic na pro, tylko te perki, których używam, a są to niewidoczny, Assassin Pro oraz Martwa Cisza Pro. Tak, te trzy perki mam, te dwa perki mam wymaksowane, ten jeden nie. Jak widzicie, tutaj już dołączyłem po dwóch rundach, więc i tak ładnie, że wykosiłem ten wynik. O, piękny killcam Ringara. Jeszcze jakiś Amelion. Straszny Polak, nie wiem, co za idiota jakiś. Wyzywał ciągle wszystkich. A, szkoda gadać. <clears throat> A co mam wam do zakomunikowania w tym odcinku? Nie będę już mówił o gameplayu za bardzo, tylko że strzelec, ten perk jest bardzo użyteczny na tej mapie i na Zizie. Dobra. Co mam wam do zakomunikowania? Że będzie nowa seria na moim kanale, jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli. Najpierw nagram 3 odcinki, zobaczę. W sumie dwie serie, ale głównie o jednej będę mówił. Tak, pierwsza seria to będzie związana z Call of Duty Modern Warfare 3 i nie, to nie będzie single player, tylko co?
Bo będzie multiplayer, ale to nie będzie tak, że będę od pierwszego poziomu przechodził. Nie, czegoś takiego nie będzie. Tylko po prostu będę nagrywał każdy tryb po kolei. Gdzie będę miał dobre staty dosyć. Dosyć takie, podejrzewam ratio 2,5, 2,5, 3 i takie ratio mi będzie pasić. <clears throat> Będę po kolei każdy tryb wykonywał, jaki jest dostępny w Call of Duty Modern Warfare 3. Zaczynając oczywiście od standardowej listy gier, po zaawansowane listy społecznościowe oraz no mappaków nie będę, bo na razie mam zamiar kupić DLC, ale nie na razie. Także pierwszy odcinek nie wiem kiedy będzie, podejrzewam, że w przyszłym tygodniu muszę jakiś dobry wynik na deathmatchu drużynowym, na likwidacji potwierdzonej i na najemniku dobre wyniki wykręcić i wtedy wrzucę oczywiście ten pierwszy odcinek. Tak, to jest pierwszy mój projekt taki na spontanie, który wymyśliłem praktycznie go 10 minut temu, ale mi się strasznie spodobał. Te listy gier społecznościowych, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. To jest też strzelanina, czyli tam są cztery różne tryby, więc będę musiał losować je. Tak jak jeden w komorze, jeden w komorze, zabawa z bronią, wszystko albo nic, jeszcze coś tam jest. Aha, 3 razy 6 chyba. Tak? 3 razy 6, tak. Oraz zarażony też będzie, jak i strefa zrzutu. Aha, i najważniejsze co będzie. Tego odcinka tego na razie nie będzie, bo chcę zrobić wszystko jedną bronią. Każdy odcinek, żeby był tą samą bronią nagrany. W sumie tą samą klasą, tylko że będę perki główne zmieniał. Ale to chyba tylko w jednym odcinku. I to wszystko chciałbym zrobić złotym ACR-em. Żeby to było fajne, tak? Złoty ACR jest bardzo fajną bronią. W ogóle złoty. W ACR mi się fajnie gra. W sumie UMP i ACR to są teraz moje ulubione bronie. I chcę je obie zrobić na złoto. Wiem, że ACR to nic takiego, ale UMPA będzie fajna. I nie ściągam od loczka. Ja UMPą już zacząłem dawno grać. Tylko teraz zmieniłem prestiż, to mi się wyzerowała. Dlatego chcę ją od nowa robić. Mam teraz chyba 21 poziom, także już niedługo do złotego, a ACR-a mam 16.
Bo jakoś im nie grałem, wolałem z Karem. Kilka z broni na złoto chcę zrobić, tak, kilka. Tu jest ostatni chyba kill w moim meczu. Tak, ostatni, szósty kill. Ale 4-2 chyba wygraliśmy. Tak, 4-2 to już koniec gameplayu. Także to jest pierwszy mój projekt taki odosobniony. Jeszcze, o, przepraszam, jeszcze dwa projekty będą na moim kanale, ale to <laughs> kiedy indziej wam powiem. Także dzięki za to, że obejrzeliście. Wynik 6-0, 4-2. Pozdro Ringar, AiREasy i do zobaczenia. Siema.